Urszula Kozioł z Literacką Nagrodą Nike 2024 za „Raptularz”. 93-latka przełamała tabu. W niedzielne popołudnie, w przepięknych wnętrzach warszawskiej Biblioteki Uniwersyteckiej, literacki świat świętował wręczenie jednej z najbardziej prestiżowych nagród, Literackiej Nagrody Nike. Tegorocznym laureatem została niezwykła poetka, Urszula Kozioł, za swój poruszający tomik „Raptularz”. Raptularz, przewodniczący jury, Krzysztof Siwczyk, nie krył podziwu dla dzieła Urszuli Kozioł, mówiąc, że napięcie egzystencjalne rozsadza w nim wersy, tomik, który zdobył uznanie jury, to głęboka refleksja nad starością, samotnością i ulotnością wspomnień. Laureatka, określana mianem Wielkiej Damy Polskiej Literatury, w swojej najnowszej książce poetyckiej odważnie zmierzyła się z tematami pustki po stracie bliskiej osoby, blaknięcia wspomnień i odchodzenia pamięci. Siwczyk wyrazy uznania podkreślił, mówiąc, że Raptularz to prawda egzystencji w stanie granicznym oraz dopowiedzenie wątków obecnych w całej twórczości autorki. Urszula Kozioł poświęciła życie literaturze. Urodzona 20 czerwca 1931 roku w Rakówce pod Biłgorajem, Urszula Kozioł, z wykształcenia i zamiłowania nauczycielka, od lat związana jest z literaturą. Swoją przygodę z pisaniem rozpoczęła w 1954 roku, debiutując na łamach prasy. Od tego czasu jej twórczość rozrosła się o dramaty, sztuki dla dzieci, felietony i słuchowiska. Raptularz to najnowszy z tomów jej wierszy, który ukazał się nakładem Państwowego Instytutu Wydawniczego. Choć to pierwsza nagroda Nike dla Kozioł, poetka nie jest obca temu wyróżnieniu, była nominowana do niej już kilkukrotnie, za takie dzieła jak Supliki, Przelotem, Klangor i Ucieczki. Laureatka Nagrody Literackiej Nike 2024 otrzymała nie tylko prestiż i uznanie, ale i nagrodę pieniężną w wysokości 100 tysięcy zł oraz statuetkę projektu Gustawa Zemły, nagroda, która inspiruje, organizowana przez Wyborczą i Fundację Nagrody Literackiej Nike, z funduszem zapewnionym przez Fundację Agory. Literacka Nagroda Nike co roku wyróżnia najwybitniejsze dzieła literackie, inspirując zarówno autorów, jak i czytelników.
Raptularz Urszuli Kozioł, z jego głębokim przesłaniem i literacką maestrią, z pewnością zostanie zapamiętany jako jedno z najważniejszych wydarzeń literackich roku.